Chce być pani terrorystką?
Chcę być terrorystką. Z krwi i kości. Skończyłam żartować. Porządek chcę zrobić gdzie? W Sejmie. Żeby coś załatwić w P R L-u, czy, czy to, czy to w rządzie, czy gdzieś, czy w ogóle, czy w bankach, w bajerach, to trzeba być kurwa terrorystą. Broń do łba i wtedy kurwa wszystko ci podpiszą, kredyty ci dadzą i wszystko możesz kurwa załatwiać. Czy to będzie urząd skarbowy, czy to będzie sąd kurwa, czy to będzie policja, czy to będzie kurwa ten P Z U i kredyty bankowe. Wszystko możesz załatwić kurwa, jakby y, giwerę przystawić do mózgu kurwa, bo inaczej nie, nie rozbierasz. No i taka prawda jest. A to bela hala vela mota, ala hala mala di hala vela hala mela va buch. A hala mala? A hala mala? Hele hala ba se boom. A hala ma de hala illa amma illa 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 um to illa illa i kham da hai. Hey ya hala bua. Hama hida hida hoi hoi hoi. Lai be he ho ho Allah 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 bo Allah bo Allah bo Allah hi mai la hiya hiya. Humbale haiya mukoyo haiya haiya moa. Ma he ho ya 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 he ha he ya ho. Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór.
Ja chciałam lot zarezerwować.
Na kiedy i skąd dokąd?
I, ja proszę pana chciałam lecieć do Warszawy.
Dobrze, na kiedy, proszę pani?
Na jutro.
Skąd?
Z Wrocławia.
Na jutro z Wrocławia. Którym rejsem, proszę pani? Bo mamy kilka rejsów dostępnych. Przed południem, rano, po południu.
Rano. W południe, w południe, wie pan?
Jest w południe o godzinie dwunastej trzydzieści rejs.
Jaka maszyna leci? Eurolot?
Eee, o dwunastej trzydzieści pasowałby pani rejs?
Tak, tak.
A to będzie bilet w jedną stronę czy powrót?
W jedną stronę. Jaka maszyna?
A T R.
A T R. Mały czy duży? Tylko kurwa na chama, giwera w łeb, e, do łba i chuj. I wszystko załatwiasz i wszystko ci podpisują. I kredyt bierzesz na święta i co chcesz i możesz sobie kurwa nawet w ciepłe kraje jechać. A coś większego lata w ogóle do Warszawy?
Już zaraz pani powiem.
Ja bym chciała większym polecieć. No.
Dopiero o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć leci Boeing siedem trzy pięć.
O, pasuje mi, dobra, boi, proszę rezerwację pisać. O której on wylatuje?
O siedemnastej czterdzieści pięć.
O której jest na, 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 na tym, na Okęciu?
Już sprawdzam. O osiemnastej trzydzieści pięć.
A tak yy, dokładnie o której jest nad Warszawą?
osiemnasta trzydzieści pięć jest w Warszawie.
Uh-huh. Nad Warszawą.
Oj, ciężko mi powiedzieć.
Bo ja bym chciała zdjęcia porobić.
To może dziesięć minut być, pięć minut.
Aha, aha, aha.
Wcześniej.
No, no. Z czego wynika? Z tego wynika, że jest nas bardzo dużo i, i każdy jest wymagający, a, a nie ma ludzi do roboty. Tylko każdy pieniądze bierze. Od tego trzeba zacząć. Tak. I full y, mają właśnie tej papierkowej roboty i kurwa wiesz, y, pi, y, dwóch pracuje, a dziesięciu się opierdala. Na Wyspach Kanaryjskich albo na fiordach. O której schodzi do lądowania?
O osiemnastej trzydzieści pięć.
Aha. Biznes klasa jest?
Nie, proszę pani, na, na rejsach krajowych nie ma biznes klasy.
A, nie ma biznes klasy.
Nie.
Ile bilet kosztuje w jedną stronę, jeżeli już?
Na ten rejs o siedemnastej czterdzieści pięć sześćset trzydzieści siedem złotych siedemdziesiąt dwa grosze.
O, opieszony bombami i wychodzi, wysadza i chuj, i pół miasta leci. Tak wygląda kurwa terrorysta i kurwa wylatują wszyscy w pizdu, czy to dom handlowy, czy galeria, czy to bazar kurwa. I wszyscy w powietrze lecą jak balony kurwa. No i chuj, jeden smród, jeden dym, jedna krew. Nie potrzeba trzęsienia ziemi. Jakie są procedury be bezpieczeństwa, proszę pana?
Jakie są procedury czego?
Yy, bezpieczeństwa?
To znaczy, o co pani dokładnie pyta?
Yy, co ja mogę przewieźć?
A co by pani chciała przewieźć? Bo przewieźć może pani dużo rzeczy. Nie można przewozić żadnych e, ostrych narzędzi w bagażu podręcznym e, oraz płynów powyżej stu mililitrów.
Ja bym chciała zabawki elektroniczne przewieźć.
Jeżeli włoży je pani do bagażu rejestrowanego, to nie ma z tym, nie powinno być z tym żadnego problemu.
Mhm. Ile tego mogę wziąć?
Do dwudziestu kilogramów.
O, pasuje mi dobrze, dwadzieścia kilo, właśnie tyle, właśnie tyle mam, wie pan? No, no, dobra. Myślisz, że mnie poznają? Bo jak mnie poznają, to nic z planu.